Siemanko, z tej strony Gabio dziewięć pięć, witam was w Black Book po raz kolejny. Jesteśmy w podziemiach, jak widzicie nawet za kratami rezydencji Aleksandra, który po ostatniej walce, w poprzednim odcinku, walce z takim tornadem, które przywoływało inne demony, inne czarty, my padliśmy zmęczeni, a on nas schwytał i przyniósł tutaj. Zabrał nam też księgę, więc utrudnił nam jakiekolwiek wydostanie się stąd. A poprzednio po prostu byliśmy w podróży w poszukiwaniu kwiatu paproci, który udało nam się odnaleźć i który otworzył nam kolejną pieczęć. Także prawdopodobnie nie zostało nam ich już dużo, bo pieczęci, no pomijając tego, że nie mogę, że jest niedostępna czarna księga dla mnie, to widzę, że została ostatnia z pieczęci. Zaba- Zabawne jest to, że facet zabrał nam ziółka, zabrał nam księgę, prawie wszystko, ale zostawił nam czarty, które teoretycznie by mogły pomóc, ale one mają wyjebane. No więc udamy się wzdłuż, no wzdłuż tego budynku tak naprawdę. Głównym zadaniem mam się po prostu wydostać. Dobra, drzwi są zamknięte dodatkowo zaklęciem.
Сквозь слой подвальной сырости железные решетки преграждают вам путь. Вы, ваша ладонь все еще помнит пронзительную боль монастырской иглы, и вы чувствуете, как внутри пульсирует. Вы открываете дверь, но не можете сделать ни шагу. Путь преграждает колдовство.
Okazało się, że e, o, to, tak jak stoi teraz, że właśnie zakłada to zaklęcie. No i jak idzie się domyślić, no nasza postać nie jest fizycznie w stanie tam sięgnąć. Ale na ratunek dotarł karnysz, który przewrócił te widły cztery. No powiedzmy te widełki. I dzięki temu wychodzimy stąd i idziemy dalej.
A, z jednej strony mogę zaatakować przeciwników, ale nie mam pojęcia, czym mógłbym to zrobić, skoro nie mam księgi, więc spróbuję się przekraść.
Вы прижимаетесь к стене и осторожно пробираетесь вперед. Вскоре перед вами предстает клубок бесов. Осторожному Алекс...
No i się przedarłem. Pozwiedzamy troszeczkę, skoro mamy taką możliwość. Udamy się najpierw do jakiegoś pomieszczenia z winkami. No i znaleźliśmy tam jakąś butlę taką do, dla wiedźm, czy dla, no dla magów tak naprawdę w tej grze, mm, która pozwala, czy daje szansę bardziej na to, żeby ziółka nie zniknęły po użyciu. Ale nic takiego więcej tam nie było, więc idziemy do magazynku. No tu spotkaliśmy Susetko, czyli takiego dobrego duszka domu, który się obawiał duchów, na duchów, demonów, które się czają po całej tej willi. Natomiast no my mu nic nie zrobiliśmy. Udajemy się po prostu dalej.
Вам сложно побороть мрачные мысли. Похоже, густые тени приближаются. Вскоре тьма становится всеобъемлющей. Вы отступаете от зубастого лебедя на шаг. Времени мало. Нужно решить, что делать дальше.
Super, yy, gigantyczna, demoniczna gęś. Yy, spróbuję z nią pogadać.
Впечатлен, впечатлен. Без книги ты прошла замки, затворы и даже бесов. Magnifique. Мне свою душу.
<laughs> Dobra, yy, francuska gęś. Francuska demoniczna gęś, która no wcześniej e, służyła właśnie francuskiemu czarownikowi, a teraz służy Aleksandrowi, który kazał jej mnie nie przepuścić i będziemy mieli jakąś walkę, którą zaraz stoczymy.
Я вижу, ты необычный шишига.
Ech, no i zjebałem pierwszą opcję, którą mogłem. E, no i muszę pokonać kaczkę za pomocą zaklęć, które posiadam. Na szczęście... A...
Nie mam tutaj co prawda czasu, ale to mnie będzie zabijało, także muszę się mocno postarać. No jak na pierwszą próbę to prawie mi się udało. No jak widać skończyły mi się niestety karty ataku, więc już nic to mi nie daje. Ale domyślam się, jak mniej więcej będę miał zadziałać. No i elegancko idzie. Akurat mam zadać szesnaście obrażeń, które ta kaczka też ma ilości zdrowia. Kaczka, gęś. A więc stałem się niewidzialny, więc będziemy sobie troszkę buszować po e, domku Aleksandra.
Пора искать хозяина вашего.
Конечно, конечно, сударыня, вам прямо по этой лестнице.
A więc tutaj bardzo ładna lokacja, no ale jak już go stać na taką posiadłość, no to musi być ładnie. Spotkałem tutaj czarta, który służy jako kamerdyner, roznosi gościom przekąski, jakieś napoje. Jest zadowolony z tego, co robi, przez to nie męczy Aleksandra. A my idziemy w takim razie dalej.
Не ходить по растениям.
Okej, Aleksander ma bardzo dziwne czarty. Tutaj zajmują się roślinkami i kiedy postanowiłem je zaatakować, żeby jednak pozbyć się części z nich, po prostu poprosiłem je, żebym uważał, żeby nie podeptać roślin. Także rzeczywiście są bardzo dziwne, a nam otworzyła się inna ścieżka, więc udamy się do biblioteki.
No i znalazłem czarty, które były ukryte w tym wielkim niedźwiedziu. E, mam jedną turę z tego co widzę i muszę się zająć dwoma naraz. No co za fuksiarz. Dobra, niechcący. <laughs> Niechcący kliknąłem, żeby pominąć walkę. Także już chuj. Nie będziemy się przejmować tym, bo nie o to chodzi. Bo w Black Booku chodzi o dobrą zabawę i fajną historię przede wszystkim. Chyba że wasza się zjebie. Dobra, da się waszą sterować na wsadzie. Hm. Myślałem, że może z tymi obrazami coś jest nie tak, ale ewidentnie nie. Także idziemy dalej.
Вы можете продолжить путь.
A i będąc przy tamtym tym, wpadamy w kolejną walkę, pułapkę z puzzlami, znaczy zagadką. Nie powiem, żebym był zadowolony, bo mi się już tego nie chce kminić. Ale zobaczmy w ten sposób. Wygląda to bardzo przystępnie.
Hmm. Czyżby? Za pierwszym razem. No i zajebiście. Takie to by mogło być częściej. Dobra, także zdobyliśmy nowy poziom. Douczymy się i będziemy walczyć zaraz. Czyli tak naprawdę to już będziemy walczyć chyba. Idziemy do Aleksandra tak czy inaczej, albo do jego biura. Po prostu. A tak. Wasia jest niewidzialna jak coś.
Вы входите в кабинет Alexandra. Он смотрит прямо на вас и ничего не видит.
Четвертого раза не будет. Хватай свою колдовскую книжонку.
No i walczymy po raz kolejny z nim. Tylko znów zagadkowa. No ja pierdolę, nie idzie po ludzku. Na chuj mi te zagadkowe, przecież tego nie cierpię.
Молчи про него. Твои...
I chyba to będziemy mieli. No on mnie zaatakuje najpierw sobie, na co mu pozwolę, żeby odbić po prostu obrażenia. Pyk i pyk. Już mu zostały dwadzieścia trzy hapsy. No i tutaj całą falą Zajebiście poszło. Ten etap również udało nam się bardzo szybko zakończyć, bardzo znośnie. I będziemy udawali się za tym tornadem ponownie, które jest potężnym czartem albo potężnym bytem i posiada właśnie tą czarną księgę, którą będziemy chcieli odebrać, żeby otworzyć ostatnią pieczęć. I prawdopodobnie zamieszanym w całość będzie również nasz dziaduszek, który z jednej strony wszystkiego nas nauczył, a z drugiej strony wydaje się, że jest nastawiony przeciwko nam, albo bardziej chciał wykorzystać nasze zdolności i naszą moc, żeby później tą księgę nam odebrać i wykorzystać już do własnych celów. Ale jak to będzie wyglądało, okaże się w przyszłości. Aleksandra nie zabiliśmy, lecz po raz kolejny obiliśmy mu japę i prawdopodobnie już do odbicia naszej księgi i zajęcia się nią prawdopodobnie będzie leżał, zwłaszcza zanim odzyska właśnie swoje moce. I w tym miejscu już wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w przyszłych odcinkach, a tych sądzę, że zostało nam już niewiele. Miłego dzionka, miłego wieczoru. No i na razie. Hej.